Anioły chore na melancholię wycinały ludzi z wielkiego arkusza i przyklejały ich dowolnie jednego po drugim. Z ciężkimi czarnymi skrzydłami stały walizki, także one, aby je zamknąć i wysłać. Lub na kolejowej stacji przestawiają lokomotywy z toru na tor całą noc. I nie wiemy, co się szykuje dla nas jutro.
Jak wewnętrzna ściana domu, co stała się zewnętrzną po wojnach i zniszczeniach, tak ja stałem tu nagle i zbyt wcześnie w moim życiu. Prawie zapomniałem, jak to jest być wewnątrz. Nie boli już, nie kocham już. I daleko, i blisko. I to, i tamto równie daleko ode mnie. Nie domyślałem się, co jest z kolorami. Ich los jak ludzi los. Błękit drzemie w pamięci granatu i nocy, bladość wzdycha w czerwieni snu. Wiatr przynosi zapachy z daleka, ale w nim nie ma zapachu. Liście dzikiej lilii umierają na długo przed jej białym kwiatem, który nie pozna zieleni wiosną i ponurej miłości. Podnoszę oczy ku górom. Teraz rozumiem, co znaczy dźwigać oczy, jaki to jest ciężar, wielki. Ale wielka jest tęsknota, ból, by nie być znowu wewnątrz świata. Spokój duszy, mówili moi rodzice. Człowiek musi odnaleźć spokój duszy. Jak arabscy bogacze, którzy zimę spędzali w Jerycho, a lato w Ramalach i zapomnieli o pustym, pustynnym środku. Oni też zapomnieli o środku. Czy jak przenoszą śpiące dziecko z miejsca, gdzie zasnęło, do łóżka bez budzenia. Albo jak człowiek, który podkłada bombę i oddala się, tak iż nawet nie usłyszy echa swojego uczynku.
Pewna kobieta rzekła mi raz: żyję spokojnie, z dala od historii. Powiedziałem jej: Rahab też tak mówiła. Siedzę pośród murów. A spójrz, jak weszła do historii i nie wyszła z niej. Spokój duszy. Spokój i dusza. Chcę być tylko jeden raz w pokoju, na który patrzę każdego wieczora z miejsca pracy. Firanka zasłonięta, a czasem w środku pali się światło. Żyję już dość długo, aby chcieć tylko tego. Zamiast Królestwa Niebieskiego.